Hej, cześć, siemanko kolegowie, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w dziewiątym już odcinku Bugów z Iwoną. Pod poprzednim filmikiem dobiliście 127 łapek w górę. Jest to naprawdę fajna liczba i mam nadzieję, że pobijecie ją pod tym odcinkiem. Jeśli jeszcze nie oglądałeś poprzedniego odcinka, to masz gdzieś tutaj na górze adnotację, kliknij ją, zobacz poprzedni odcinek, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, że ten odcinek jest zajebisty. Pod 8 poprzednimi też możesz napisać, że odcinek jest zajebisty. Więc jeśli jesteś tutaj pierwszy raz na moim kanale i nie oglądałeś poprzednich odcinków, to masz kurwa nadrobić zaległości. A teraz bez przedłużenia zapraszam was na dziewiąty odcinek Bugów z Iwoną.
Leż czarna kurwo.
Nie hard. Daj tej piłce wlecieć do bramki, pomyśl o tym, że może ona mieć rodzinę, dzieci, że chce spełniać marzenia.
Weź się przymknij, czarny ośle, przegrywamy 0-1, a ta bramka kompletnie nam przeszkodzi w wygranej.
Nie proszę.
Co kutasiarzu kurwa pierdolony. Ej, gdzie uciekasz frajerze, jeszcze nie skończyłem.
Zostaw mnie proszę.
Andrzej kurwa chodź tu, bo inaczej sobie porozmawiamy. Wracając, gdzie kurwa moje 100 baniek cfelu.
Nie wiem, o czym mówisz.
Andrzej kurwiszonie, chodź tu.
Proszę zostaw mnie, ty agresywny ogierze. Tym razem.
Tym razem miałeś szczęście. Tańczymy labada labada labada, tańczymy labada małego walczyka. Tańczymy labada labada labada, tańczymy labada małego walczyka.
W piłce i tuż za bramką są umieszczone bardzo silne magnesy, wystarczy, że oddasz strzał, a piłka sama znajdzie się za linią bramkową.
No to zobaczymy, G-menie.
O chuj, co z tą piłką, co to ma znaczyć? Czy to iluminaci?
Puść mnie kurwo.
Chcę się z tobą kochać.
To masz kosę w żebra pedale, tak jak w Krakowie uczyli.